Tam byśmy musieli chyba wejść. Nie, z wiadomości się gadałem, to nie, pytałem go konkretnie, kiedy mi pasuje, ale potem nie dał mi
Na intencji.
Ojej, niedobrze, w niedzielę? To nas nie będzie.
Czekamy Ciebie, czerwona zarazo, Tyś wybawiła nas od czarnej śmierci, byś nam kraj przedtem rozdarłszy na ćwierci, była zbawieniem witanym z odrazą. Czekamy Ciebie, Ty odwieczny wrogu, morderco krwawy, guru naszych braci. Czekamy Ciebie, nie żeby Cię stracić, lecz żeby z narodziny wrócić.
Solidarni nasz jest ten dzień, a jutro jest nieznane. Nie stójmy tak, jak gdyby nas nie. Pozwólmy kraj spokojnie kłaść fundament, a jeśli coś nasz Polski dom zawali, to każdy z nas musi być. To lepiej być stojąc umierali, niż mamy klęcząc za kolanami. Solidarni nam jest ten dzień, połączmy się, bo jeden jest nasz cel. Pośród rodaków ojczyzny bram, panie prezydencie, do apelu sam. Pośród swych rodaków ojczyzny bram, panie prezydencie, do apelu sam. Byłeś wiernym synem Polski matki swej, gotów oddać życie, aby bronić jej. Byłeś prezydentem, ojcem dla wszystkich Polaków. Nie za służbę miałeś
Nam lecz darowaków.
Przybyliśmy wraz ze wspaniałą asystą. Proszę Państwa, koło krzyża stoją Natalka i Emilka. Spójrzcie Państwo. Bądźmy dumni z dziewczyn, z babci Marysi i rodziców, którzy są dzisiaj na zebraniu, a których pozdrawiamy serdecznie. To jest taki moment, który bezwzględnie wzrusza i napawa optymizmem.
Ludu smoleński, dzisiaj, kiedy tak patrzę, to aż cisną się na usta słowa, które w Tarnowie wobec prostego ludu wypowiedział błogosławiony nasz papież Jan Paweł II. A powiedział tak, kiedy zauważył na tarnowskich błoniach ogromne rzesze tych, którzy żywią nas i bronią. Powiedział: patrzę i patrzę i napatrzeć się nie mogę. Powtarzam te słowa dzisiaj. Rośnie prawda w siłę. Patrzę, patrzę, napatrzeć się nie mogę.
Rozpoczynaliśmy nieraz od garstki, a teraz miesiące i przybywają i młodzi, jak to zaznaczył pan Mirosław, i ci najmłodsi, i ci zawsze wierni, na których w Krakowie możemy zawsze liczyć na was, kochani seniorzy. My czekamy jeszcze na takie katarzis całego świata uniwersyteckiego, by on też był tutaj i zawołał wraz z nami jednym głosem, że chcemy prawdy. Jesteśmy we wrześniu, więc patrzymy na krzyż. W pobliżu święto podwyższenia Krzyża Świętego. A krzyż to taka katedra prawdy dla nas, Polaków. Przy krzyżach gromadziliśmy się. Przy krzyżu zawsze czuliśmy się wolni. Przy krzyżu zawsze czuliśmy się bezpieczni. Wspominam Ciebie, panie profesorze Józefie. Brakować nam będzie Twoich słów, Twego uśmiechu, a przede wszystkim Twojej mądrości, z której czerpaliśmy całymi garściami. Nie wiem, jaka to była śmierć, bo dzisiaj to trzeba być ostrożnym i bardzo się lękam o innych, którzy odważnie w Polsce składają hołd prawdzie. Prawdzie, która nas przecież wyzwoli, a która jest w nas. I póki żyjemy, to my tej prawdy nie pozwolimy pogrzebać, jak powiedziałem przy ołtarzu, tym skromnym ołtarzu naszym smoleńskim, który jest tam na wzgórzu, bo to jest ołtarz. I tam prosiliśmy, żeby ten płomień rozpalił ojczyznę całą. Więc bądź pozdrowiony, Chrystusowy krzyżu.
Bo do krzyża Bóg przybił nie tylko swojego umiłowanego Syna, przybił i całą wolność naszą, i miłość przybił do krzyża, i prawdę przybił do krzyża, i wszystko, co święte, co wielkie, to my krzyżami mierzymy. Bądź pozdrowiony, Krzyżu Katyński, opodal Wawelskiej Katedry. Broniliśmy Ciebie w latach. Dzisiaj przychodzimy pod ten krzyż, by tu tworzyć zarzewie Ojczyzny wolnej. Ojczyzny, która raduje się prawdą, miłuje prawdą i ją głosi. Wołamy w intencji wszystkich zmarłych, naszych poległych bohaterów smoleńskich tam, w tej nierównej, zdradliwej walce pamiętnej pierwszej soboty kwietnia, w przededniu Miłosierdzia Bożego. I wołamy: Jezu Chryste, dla bolesnej męki i śmierci Twojej na krzyżu, dla Twojego zmartwychwstania i wniebowstąpienia, dla Twojej niezwykłej obecności w świętym Kościele, miej miłosierdzie dla nas, dla Ojczyzny naszej i świata całego. Amen.
Spotykamy się, proszę Państwa, pod Wawelem tutaj 29 miesięcy po Smoleńsku. Od 29 miesięcy chcemy, staramy się wstępować do głębi naszego patriotyzmu, by uzyskać moc potrzebną do narodowego odnowienia. Chcemy też zrozumieć, co się stało i dawać świadectwo prawdzie, czyli szukamy siły dla siebie po to, żeby móc pozyskiwać do tej prawdy innych. Prawda jest słowem najważniejszym, wartością najważniejszą w tej sprawie, bo o prawdę o tej tragedii chodzi i nasz prezydent Lech Kaczyński Zabrany nam wtedy, 10 kwietnia 2010 roku, tak gwałtownie, jest tym człowiekiem, przeciw któremu nasrożyło się kłamstwo i wrogowie prawdy, za życia i po śmierci. Przypomnijmy sobie, proszę Państwa, bolesny czas tuż po 10 kwietnia 2010 roku. Przez kilka miesięcy na chwilę uchyliła się zasłona propagandy mediów, ukazując zdumionym Polakom, jak bardzo fałszywy obraz rzeczywistości, fałszywy obraz dokonań i samej postaci prezydenta Kaczyńskiego mieli przez niemal 5 lat. Wydawało się przez jakiś dosyć krótki czas, że Polska będzie odkłamana i prawdziwsza, że ta ofiara poniesiona przez głowę państwa i tu szlachetnych ludzi przyniesie szybko owoce. Tak się nie stało. Wkrótce Polacy wpadli w stare kolejny manipulacji wyżłobione propagandowymi ciężkimi tirami w miękkiej, źle zbudowanej, na słabym, nieutwardzonym podłożu drodze. I z tych kolejn nie sposób skręcić na dobrą drogę. Nadal wielu, niezrozumiale wielu wybacza łatwo obecnej ekipie rządzącej aferę za aferą. Nadal nie widzą związku przyczynowo-skutkowego pomiędzy tym, jak im się wiedzie, jak źle działa ochrona zdrowia, w jakiej zapaści jest szkoła, jak źle działa wymiar sprawiedliwości, jak wysokie jest bezrobocie, a tym, kto nimi rządzi i na kogo głosowali. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak niewiele przybyło świadomości? Czy prawdy jest więcej, czy mniej? Nas jest tutaj coraz więcej i jesteśmy coraz silniejsi. Ale tym najważniejszym pytaniem, jakie sobie zadajemy, jakie również mnie zadają ludzie, choćby spotkani w Toruniu 2 dni temu na wielkiej uroczystości Radia Maryja. Pytanie, które my sobie zadajemy, nie jest tym pytaniem, które zadają wyborcy Donaldowi Tuskowi, bo jemu zadają pytanie wyborcy, jak żyć. A my sobie nawzajem zadajemy pytanie, jak przekonać innych o prawdzie, jaki znaleźć sposób na dotarcie z prawdziwą informacją, z zapobieżeniem manipulacji do naszych współrodaków, bo my nie chcemy zamykać się w jakiejś wąskiej sekcie znającej prawdę. My chcemy, żeby ta prawda ogarnęła cały nasz naród, bo my jesteśmy patriotami, więc kochamy cały naród i chcielibyśmy, żeby wszyscy nasi rodacy prawdę poznali i żeby mieli dobry dostęp do informacji. Wiele rzeczy po 1989 roku zostało świadomie lub z głupoty popsutych, zagrabionych lub zaniechanych. Do najważniejszych należy zniszczenie Polakom mediów jako sposobu właściwej komunikacji społecznej.
Tak jakby złodzieje, przygotowując się do nocnego obrabowania domu, wyłączyli prąd i odcięli telefony w całym budynku. Do tego można porównać wywłaszczenie nas z naszych mediów, bo to jest pierwsza, najważniejsza choroba naszej sytuacji związanej z komunikacją społeczną. Wywłaszczenie Polaków z mediów. Ono przyjęło różną postać. Przyjęło postać taką, że właściwie nie mamy prawdziwych mediów publicznych, to jest pierwsza sprawa. Przybrało postać taką, że bardzo wielka, ogromna większość prasy drukowanej jest we własności obcych koncernów, zwłaszcza w 90% niemieckich. To wywłaszczenie przybrało formę taką, że nie zostały wzmocnione czy utworzone media, które reprezentowałyby te najważniejsze wartości, które Polakom są bliskie w związku z tradycją, z ich kulturą, z ich religią, z ich podstawowymi wartościami, na których się opiera nasza tradycja. Otóż wszystkie te zaszczepione nam choroby, te choroby, które powodują o sytuacji złej w związku z mediami, mają też taki element, który pozwala nam myśleć o odrodzeniu i wielkie elementy tego odrodzenia się w tym czasie pojawiły. To moim zdaniem jest nadzwyczajny przykład na działanie łaski Bożej. W całej tej sytuacji pojawiła się jakaś nowa iskra nadziei, również w tym, że na całym świecie trwa kryzys tradycyjnych mediów, tych wielkich koncernów medialnych, które zawłaszczały do tej pory świadomość społeczną. Trwa ten kryzys u nas zobrazowany kryzysem mocnym finansowym i sprzedażowym Gazety Wyborczej, kryzysem finansowym TVN-u, zobrazowany z ogromnymi kłopotami, z jakimi się borykają wielkie koncerny, również te zagraniczne, związane z wykupioną w Polsce prasą. Tam spada sprzedaż, a te prawe media nie mają tego problemu takiego, jak mają właśnie tamte zakupione przez koncerny niemieckie gazety. Telewizja i radio publiczne trzymane są przez rządzących na bardzo krótkiej smyczy i przykład tego mamy coraz to nowy, a ten ostatni to jest taki, że obiecano im, że będzie nowy system finansowania w tym roku, zastąpiony zostanie abonament jakimś nowym systemem finansowania, a w ostatnich tygodniach dowiedzieliśmy się z ust ministra kultury, że takiego nowego systemu finansowania przez dwa najbliższe lata nie będzie.
Co to oznacza? To oznacza, że powiedziano wszystkim dziennikarzom jeszcze zatrudnionym w mediach publicznych: bądźcie grzeczni, bo nie będziecie mieć, nie macie pieniędzy. W związku z tym może wyżebrzecie coś, jakieś 5 milionów, jakieś 15 milionów z Ministerstwa Kultury, to wtedy łaskawie wam damy i tylko wtedy, jak ocenimy, że dobrze dla nas pracujecie. Więc to jest sytuacja również niebezpieczna i tutaj też chciałam Państwa wyposażyć w tą siłę i tą wiedzę, że nie powinno nam to być obojętne, że media publiczne są naszą również współwłasnością, że jesteśmy współudziałowcami, współwłaścicielami Telewizji Polskiej, Polskiego Radia, Radia Kraków, Radia Katowice, Radia Rzeszów i innych rozgłośni regionalnych, że nie powinno nam być obojętne to, czy one są doprowadzane do upadku i do całkowitego uzależnienia od władzy.
Proszę Państwa, zakończmy, pozwólcie, tradycyjnie naszym hymnem. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie.